Dzień dobry, cześć, witam wszystkich w poniedziałek, 29 dzień stycznia. Zapraszam na poranny przegląd techniczny w nowym tygodniu. Startujemy w nowym tygodniem i startujemy z wykresem euro USD. No i zobaczcie, że ten układ, że ta struktura harmoniczna, którą mieliśmy wyznaczoną, zaksięgowana jeszcze na sesji piątkowej, fajna reakcja, fajne podbicie tutaj, jeżeli chcielibyśmy się załapać na tą pozycję z jakimś na atrakcyjnym poziomie, no to można byłoby się posiłkować nieco niższymi interwałami czasowymi, bo z H4, no powiedzmy, też nie najgorzej to wyglądało. Troszkę cena odjechała, ale też nie najgorzej to wyglądało. Wszystko zależy od tego, jakie tam zasięgi sobie celowaliśmy. Natomiast te zasięgi w pewnym stopniu określa nam poziom FS100. On może nie jest poziomem, który jest nie do wybicia, tak? Bo może być zaksięgowanie, podbicie w dół, znaczy zbicie w dół i później jeszcze dużo wyższe rejony, więc ewentualny stosunek zysku do ryzyka mimo pierwszego takiego poziomu oporu mógłby ten stosunek być i tak wyraźnie większy niż ten związany, jeśli targetowalibyśmy na FS100. Obecnie co? Tak, cały czas wsparciem pozostaje ta zielona strefa na wysokości mierzenia 78,6, 1,0812. Natomiast z uwagi na ten nowy dołek, oczywiście poziom FS100 wędruje nieco w dół. Obecnie 1,0935 to jest poziom cenowy, który tutaj wyznaczamy jako aktualny opór dla notowań. Idziemy dalej. GBP USD. Tutaj jakby ten scenariusz z mierzeniem FS100 z korektą pędzącą 1 do 1 pozostaje aktualny. Ja tylko zielonym kolorem go tutaj jeszcze naznaczę. Pierwsze podejście się pojawiło. Zaraz Wam powiem, to prawdopodobnie też sesja piątkowa. Podobny motyw jak na euro USD. To zobaczcie, po świecy nawet widać, że taka mocna formacja z młota tutaj się pojawiła. No i obecnie pozostajemy też w takich ramach. Strefa podażowa 1,2770, strefa wsparcia związana tutaj z tym mierzeniem FS100 1,2676. Także te rejony interesują nas na kablu. Idąc dalej, tutaj na weeku czekamy na jakąś większą zmienność. Cały czas strefa ZZB, tutaj też ze współczynnikiem 1 do 1 na korekcie pędzącej. Dokładny kurs tego poziomu popytowego, jakbyśmy sobie jeszcze odczytali.
1, przepraszam, oczywiście 1 na początku, ale to jest 146 aż całe, 146,23. Patrząc na bieżący kurs, no około 150 od bieżącego kursu, no przy dużej zmienności to jest jakby nie problem, natomiast obecnie nieco na USDJPY te notowania poruszają się nieco wolniej właśnie, więc tutaj gdzieś tam z boku możemy sobie to okienko na razie wrzucić, bo nie zapowiada się zbyt szybko, żeby tutaj ten scenariusz wypełnić. Od góry cały czas aktualne 149,40. No i rynek złota. Przechodzimy sobie do złota. Układ harmoniczny cały czas możliwy do wypełnienia, z tym, że no oddalamy się teraz od tej realizacji. Te targety, jakie na złocie tutaj mamy, no to dotyczą tych głębokich mierzeń wewnętrznych, tak? To już tylko dla przypomnienia na szybko, 1997,5 oraz 1986 dolarów za uncję, to są te targety na głębokich mierzeniach wewnętrznych, natomiast obecnie widzimy, że jest presja popytowa i tak naprawdę no coraz bliżej nam do tej strefy 1 do 1, do strefy oporu, która tutaj widnieje. Jeżeli chodzi o jej wycenę, 2050,5 dolara za uncję, czyli tak spojrzymy sobie od obecnego kursu, gdzieś tam niecałe 20 dolarów nas dzieli, więc myślę, że ten schemat na złocie, czy dzisiejsza sesja amerykańska? Wszystko zależy od zmienności, tak? Na pewno nie przed południe, być może szansa, że dzisiejsza sesja amerykańska, wszystko zależy jaka dynamika na złocie będzie się kształtowała. Dobra, idziemy dalej, idziemy do DAX-a. Tutaj otwarcie z DAX-a nieco spadkowe, natomiast pozostajemy tutaj, uważam, cały czas w strefie tego mierzenia 88,6. Strefa nieco naruszona, natomiast mocna podaż się pojawiła po podejściu właśnie w te rejony podażowe. Zobaczcie, długie świece, długie, przepraszam, cienie na tych formacjach świecowych, które gdzieś obrazują nam mocne zaangażowanie sprzedających, którzy tutaj jakby tonowali te nastroje popytowe i na razie im się to udało, to utrzymanie. No, dzisiejsze podejście może być wykorzystane pod pozycje krótkie z automatycznym zabezpieczeniem pozycji ponad tym piątkowym wierzchołkiem. Jest to jak najbardziej całkiem ciekawy scenariusz. No obecnie już te rejony coraz, coraz wyższe i coraz bardziej atrakcyjne właśnie pod te pozycje krótkie.